Tak, <clears throat> witam wszystkich. Zagrajmy w pieprzone duchy. A Bakata oczywiście cały czas poważny. Bo ci normalnie z liścia zaraz. Malkę ci da z liścia za trzysta osiemdziesiąt. Tu jesteś. Czekajcie, bo ja nie wiem, czy zapisałem ostatnio. Chyba zapisałem. No, przed chwilą zapisywałem, chłopie. Dobra, to jest biała wieża. Uwaga, biała wieża może spowodować trwały, trwały uraz psychiczny. To sobie wezmę, czemu nie? Wielki, olbrzymi przycisk. Czemu by nie? A to ja dopiero tutaj jestem, ja pierdzielę, jeszcze cały spory kawał wieży przede mną. Dobra, atakuje mnie z boku, bo to wiem. Nad dwóch. Ale nie, no naprawdę nie jest tak trudno, jak myślałem. Znaczy jest i tak zarąbiście trudno. Ale da się to robić. No, jeszcze. Z której strony, powiedzcie mi? Nie, nie, błagam, weźcie z tym wężem, kurczę. To ten mi z wężem tam wyjeżdża. Chyba. To są generalnie jakby duchy wojownicy i duchy magowie. Jedni się nazywają Apparition, się nazywają Apparition, a tamci się nazywają Wraiths, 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 Wraiths. Oj, nie. Ja pierdzielę, za dużo was. Nie, ja... Bakata, uzdrow szybko Michaela. Ej, no nie, no naprawdę, Michael, błagam, traf sobie. O, tak, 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 takie ciosy, ja jestem na tak. Gdzie? Jeszcze tu są. O, tak, Michael. Normalnie. No. Pff. Okej. Mm. Mm. Mm, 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 mm. Fuck. Mm. I tak to zrobię, ja to wiem, że ja to zrobię. Uuu, dobrze. Nie, ale teraz już muszę uciekać, bo nie mam many że, za bardzo, żeby leczyć ich. Jak daleko się posunąłem, że tak powiem, do przodu w tym odcinku, znaczy się w tym wypadzie. <laughs> Dobra, sam się o to prosiłem. Czym są Goatmani? Czym są latające robaki tasiemce z kopalni? Czym są meduzy? Niczym nie są. Są po prostu niczym.
Bo jesteś ty. I twoja banda cholernych przechodzących przez ściany dupków. A najgorsze są te węże cholerne. Sprawdzić, co tu jest. Sprawdzić, co tu jest. Gdzieś tu jest cholerna prze-, prze-, przejście przez ścianę, super. Pamiętałem to, ponieważ kiedyś nie mogłem tego znaleźć przez dwadzieścia minut. Uzdrów go. Naprawdę tu trzeba cisnąć niczym błyskawica, Michael, może tu będzie to, co szukamy. Nie, niemożliwe, to było za wcześnie. Protektor, whatever, bierzemy to.
Hmm, hmm.
Jeden miecz. Na zapis, za...
Empty.
O, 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 szykuje się coś. Jak mi tu węża puści, muszę szybko pójść do przodu. Okej, udało się. Och, zarobiście. Zabić to. Zawsze oni się w parach odnawiają, właśnie zawsze w parach. Jeszcze. Jest, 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 jest. Udaje się. S. To... Dobrze. Aha, nie, to ja nie jeszcze. Zaraz, gdzieś tu się zawiesiłem w każdym... Wow! A miałem rzucić kamieniem chyba. A nie, za... A może jestem w innej części?
A worn lock.
A bo ja jestem w innej części. A jestem w innej części poziomu drugiego, tu jeszcze nie byłem. A no dokładnie. Fajnie. Chwila, chwila, że tak powiem, wytchnienia. Za, co to jest? A tego nie pamiętam. E, nie pamiętam tego potwora. To jest potwór? Uuu, damn it, to jest... Wczytam, nie. Pięknie, ja myślałem, że to... Co tu się wyprawia w tej grze? Z powrotem maksymalne, że tak powiem, uzbrojenie im zapodam. A jak tam się moje nowe mieczyki będą sprawdzać? Trouble. Sprawdźmy. Trouble i tak jest gorszy. Oraz... Zaraz, zaraz. Gdzie mam te jakieś nowe miecze dziwne? Tu mam gnasz, ale chodzi mi o ten protektor. Aha, on jest beznadziejny, on po prostu tylko zwiększa dodatkowo och- osłonę, ochronę. Czy teraz mamy walkę z mini-bossem, czy tam z bossem? Nie, no z bossem. Mi no nie wiem, jak to nazwijcie to tak jak chcecie. Generalnie z Minotaurem mamy walkę. Także w sumie, w sumie heal będę używał. Ciach, ciach. Kurde, to będzie ciężkie. No zarąbiście. Mógł sobie nawet trafić. Aha, jak to mam to zrobić?
W sumie, dobra, nie wiem, zawiesiłem. E no, czy wy potraficie go w ogóle trafić? Halo. O, dwieście, dobrze. Zadał mu obrażenia. O, Bakata, Bakata może. Bakata może, dlatego trzeba go uzdrowić. A ten też może w sumie, okej. Ile masz punktów życia, Minotaurze? Yeah, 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 yeah. To się da zrobić. Dało się. Nawet nie zginąłem. Uch, kurczę, to jest potężna broń z tego, co pamiętam. Zaraz komuś dam. E, I mam ten klucz. Róg Minotaura. Kto ma najgorszy pancerz? Ej, no nie no, nie wkurzaj mnie. Zaczyna już mnie to wkurzać, że tak powiem, że ma taką mordę. Teraz. Kto ma najsłabsze protection? E, to bez sensu, to jest gorsze. Chainmail? A to naprawdę dziwne. Dwarvish Scale, czyli to jest łuskowa. Łuskowa zbroja jest kiepska, okazuje się. Hmm. I tak trzeba będzie wrócić na trzeci poziom. Kiedyś. Za chwilę, tak naprawdę niedługo. Dramat. Dramat trwa. Nic więcej w tym pomieszczeniu nie ma. A to w ogóle bez... Aha, super, czyli była, to była pułapka, ale nie, zaraz, bo przecież mam ten y, młot mega wypasiony. A nie ten, to nie jest ten. Thunder. On powinien być jakiś strasznie potężny. No. Dam i tak, y, będę musiał się wrócić zaraz na poziom trzeci, więc będę musiał pewnie szmaragdowych mieczy używać, ale przyda się, to się przyda, tak czy inaczej. Dobra. Chwila spokojnej eksploracji chyba, nie? O kurczę, to jest spore. W ogóle nie pamiętam tego miejsca w tej grze, zupełnie. O! Rany boskie. Kurde, kurczak mi zablokował drogę, jasne. Inny tu leci, chodź tu. O, o dwóch. Ale z kolei wolny ten, wolny ten młot.
I seem to detect a pressure plate to the south.
Ja też. O, tutaj jest sporo tych pressure plates. Pressure plates. Mam nadzieję... Kurde, pełno kuraków. Naprawdę sporo. Nie no, Polson sobie za cholerę nie może trafić tym młotem. O, w końcu. Komu się powiększyły ostatnio te umiejętności? No proszę, szóstkę masz. Dobrze im idzie. Rozwijają się normalnie. A kurczaków i kurczaków. Czy z tej strony wszystkim wyjście do reszty poziomu? Nie, to dziwne. O, jakaś zagadka chyba mi się tutaj szykuje.
Proszę, tylko nie zagadka, o tej godzinie ja już prawie, że nie myślę. Nawet najprostszej pewnie nie rozwiążę. A widzowie będą mieli ubaw, jak normalnie chłopak sobie nie może poradzić z zagadką na poziomie podstawówki. No. Jak tam z czasem? No dobra. Paka, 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 paka. Czy coś za mną nie ma? Dobrze. Helm Prentice. O, całkiem spoko hełm. Dobra, to go ubierze powiedzmy ten dziadu. Ten Great Helm to w sumie nie potrzebuję w takim razie. Kurczę, no. Zastanawiam się teraz, przypomniałem się, do czego może... Do czego służy to i to? Nie wiem, na razie nie wiem. Aha, czyli generalnie tutaj wszystko jakby. Ale o co chodzi z tymi przyciskami tutaj? Zaraz to spróbuję sprawdzić. Są przyciski, nie? Tu jest jeden na przykład, drugi, trzeci, czwarty. Czy to jakieś kombinacje zrobić z tego? Raz, dobra, włączę je wszystkie. To nic nie daje. Um. A zaraz, może tutaj coś będzie się zmieniało w, w, w ten... Kurde, już miałem chyba talon. Miałem gdzieś ten rapier.
It's just an illusion.
Uuu. Okej. O nie. A nie wiem do jasnej cholery, po co są te przyciski. <clears throat> Co one tam robią? A tu mamy kolejny, kurde, zapułapkowany pokój. Pięknie. Może one zmieniają układ y, tych... tych dziur tam. To jest może możliwe, ale wątpię. Ale nie, może, może. Co to ma być? Eee, gdzie ja jestem w ogóle? Aha, przynajmniej wiem, gdzie, że tutaj, co tutaj się znajduje w tym, za tymi drzwiami. Fajnie, kurczę, byłem na trzecim poziomie białej wieży i se spadłem na pierwszy. No po prostu... E, chciałem to załatwić dzisiaj, zrobić to dzisiaj. Czy mi się to uda zrobić? <laughs> Chyba nie. Dobra, wracam na trzeci poziom. Co tam? Tylko kuraki wybiję. I...
Zrobię sobie postój. Um, przed schodami, gdzie tylko gdzie jest... Kurde, z... Gdzie to jest? Tu się idzie. Tu się... Nie, nie tu! Nie tu, kurde, cofnij się! Zamknę te drzwi. Bo na co mają być otwarte? Tutaj można sobie bezpiecznie... Kurde, nie tu. Wracać się. Wracać szybko. Tutaj trzeba zrobić odpoczynek i przerwę. Do usłyszenia w kolejnym odcinku Lands of Lore.